Przed mną ZTE Blade A34. A dzisiaj naprawdę chciałbym pokazać, jak możesz oczyścić pamięć. Zacznij od znalezienia pokrętła o nazwie czyszczenie i ukrycia go. Teraz przewiń na sam dół, aby wybrać. Zgadzam się. Naciśnij zezwól, ponownie zezwól i wybierz pliki usunięcia. Następnie naciśnij jeden raz oczyść, wybierz potwierdź i poczekaj. Jak widać, po tym moją pamięć została pomyślnie oczyszczona. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. Cześć!